Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. E, słuchajcie, wpadłam na pomysł. Mam wrażenie, że genialny, jak zwykle ja. Ha, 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 ha. Tak za to nagrywanie z ręki nie było genialnym pomysłem. E, mniejsza o to, słuchajcie. Misiaki moje pysiaki. Pamiętacie czterogodzinnego live'a, którego zrobiłam po tym, jak dostałam partnerstwo na Twitchu? W ramach takiego podziękowania dla was? Mam nadzieję, że pamiętacie, mam nadzieję, że byliście, a osób tam było naprawdę sporo. I ten live wyszedł, wyszedł bardzo pozytywnie, przynajmniej w moim odbiorze i z tego, co słyszałam od was, bardzo wam się podobał. Dlatego pomyślałam, że w związku z tym, że niektórym kończą się wakacje, można by było w ten weekend zrobić podobny event. Czterogodzinny live, standardowo cztery gry, każda po godzinie. Słuchajcie, i teraz tak. Tutaj w opisie wam wrzucę linka do gier, które mam dostępne na Steamie. Screena z grami z Origina. I... I to chyba wszystko. Plus oczywiście macie do wyboru to, co gdzieś tam na kanale się u mnie pojawiło, czyli coś, co wiecie, że mam. Także słuchajcie, wybieracie z tych gier. Bardzo bym was prosiła, abyście... Znaczy najłatwiej by mi było, gdyby każdy z was w komentarzu ponumerował sobie gry, które chce. Jeżeli, nie wiem, chcecie tylko jedną, to po prostu napiszcie tylko jedną, ale jeżeli chcecie cztery, to, to napiszcie mi cztery, tylko je oczywiście ponumerujcie. Ja sobie te komentarze jakoś ogarnę i nie wiem, albo później zrobię ankietę, albo coś wymyślę innego. Natomiast słuchajcie, wstępnie umówilibyśmy się na sobotę. Startowalibyśmy o godzinie osiemnastej, live trwałby do dwudziestej drugiej. Także co, mam nadzieję, że pomysł na taki końcowo-wakacyjny event wam się podoba. Ja czekam na wasze propozycje gier. I co? I trzymajcie się i cześć!